Wojciech Mann.
A my pozwolimy sobie przyjąć te życzenia.
Dzień dobry.
Plumkał pan troszkę.
Ja plumkam, bo mi się to bardzo podoba.
Eee, podoba się?
Bardzo.
No to szczęśliwi jesteśmy. Polecamy panu płytę także tegoroczną.
Z przyjemnością będę szukał.
Proszę odwiedzić sklep muzyczny i tam wszystko.
Byłem wczoraj, pulpit kupowałem.
Pulpit?
Pulpit taki, żeby nuty postawić.
A pulpity po ile chodzą teraz?
sześćdziesiąt dziewięć miałem zniżkę.
A?
Mhm.
Ma pan kartę stałego klienta?
Ur. Ury. Urywki. Urywki z rozrywki.
A pulpity w górę czy w dół?
Yy, w górę, w, nie, w górę, w górę, w górę, w górę idą strasznie, w górę.
Jak tam na ryn- rynku pulpitowym? W górę jednak, no, nie, nie.
Ale też można, jak się odkręci śrubkę, to w dół, bo to na tym pulpit polega.
Tak? Rozumiem.
A ja mam taki, taki utwór muzyczny dla Państwa.
Filip Jaslar. Dzień dobry.
Na pańskie redaktorze ręce składam serdeczne gratulacje najnowszej piosenki o Karpiu. Wykonawcy rewelacja, tekst pani Marii Czubaszek świetny, no i muzyka Wojciecha Kalety rewelacyjna. Pan Kaleta skomponował również pierwszego Karpia i teraz po latach wrócił w rewelacyjnym stylu. Wojtku, serdeczności. Pozwalam sobie wobec kompozytora użyć formy bezpośredniej, bo się, panie Marcinie, z Wojtkiem znamy. Aha, i chórek w Karpiu znakomity. Moim zdaniem chórek na miarę nagrody Grammy, czego serdecznie życzę. Teledysk też bardzo mi się podobał. Napisałem nawet do pana Marcina, że wygląda w nim jak Matt Dusk, prawda? No jest ogromne podobieństwo.
Prawda, napisał pan tak.
Proszę porozmawiać o tym podobieństwie ze swoimi znajomymi. A jak ktoś z państwa znajomych nie będzie wiedział, kto to jest Matt Dusk, proszę powiedzieć, że to ten piosenkarz, który nagrał ostatnio płytę z Margaret. To tak działa. Kto nie zna Matta Duska, zwykle zna twórczość Margaret. I, jeśli mam być szczery, vice versa. Teledysk świetny, piosenka świetna, no ale niestety. Jest rysa na tym krysztale. W reportażu opowiadającym o nagraniu Karpia Marcin Łukawski powiedział, cytuję, podobno śpiewam ósemkami, choć kompletnie nie wiem, co to jest. Koniec cytatu. No ręce mi opadły. Delikatnie przypomnę, że kurs umuzykalniający na antenie urywków z rozrywki prowadzę od kilku lat i pan Łukawski na większości zajęć był obecny, ale najwyraźniej był obecny ciałem, a rozmyślał o niebieskich migdałach. Dobry tekst, prawda? To jeszcze, dobre, to jeszcze, jeszcze ze szkoły pamiętam.
Dobre, dobre. Bardzo dobre.
Teraz polecę takim panem wychowawcą.
Hmm.
Chciałbym realizować kurs umuzykalnienia dla zaawansowanych, ale niektórzy, Marcin, mają kłopoty z podstawami i nie raczą tego sami nadrobić. Zauważył pan? Świat się zmienia, reformy edukacji jedna goni drugą, a teksty nauczycieli wciąż takie same.
Nie, niech pan wstanie, powie, wszyscy się pośmiejemy.
Bardzo chętnie. No dobrze, szanowni słuchacze, wybaczą, ale na chwilę wrócimy do podstaw teorii muzyki. Jak wiemy, melodie często składają się z dźwięków. Yy, aha, z dźwięków różnej długości. Państwo wybaczą prostotę przykładu. Słyszymy dźwięki o różnym czasie trwania.
I dlatego w muzyce rozróżniamy wartości rytmiczne. Najdłuższa jest cała nuta. Możemy porównać ją do pff, litra płynu. Litr możemy podzielić na dwie półlitrówki płynu. To dwie półnuty. Półnutę, podobnie jak pół litry, możemy rozdrobnić na ćwiartki. Ćwierć nuty. Pan nadąża? Bo, bo teraz kulminacja.
Ja tak, ale nie wiem, czy pan powinien brnąć.
Ćwiartki, tu przykład z płynem jest nieco naciągany, bo ćwiartki nie dzielimy, bo po co? Ale ćwierćnuty również możemy podzielić i w ten sposób otrzymujemy właśnie ósemki. I jeśli śpiewa pan w metrum cztery czwarte w tempie sto dziesięć, to są ćwierćnuty, i śpiewa pan wartości dwa razy od ćwierćnut drobniejsze, to są...
Ósemki.
Brawo. A to?
Ósemki.
Bardzo dobrze. A to?
Ósemki.
No nie.
Nie?
To są ćwierćnuty.
Przecież to to samo było.
To są ćwierćnuty, tylko zapisane w innym tempie.
Nie?
Wrócimy jeszcze do tego tematu.
A Ela kiwa głową, że nie. Znaczy, że masz rację. Bo pan ma rację, przepraszam.
Bardzo dziękuję, <laughs> pani Elu, bardzo dziękuję. Pani Ela też odebrała wyższe wykształcenie muzyczne i my się rozumiemy.
To prawda. To już.
Ja korepetycji udzielam, jakby pan chciał, to kasy fiskalnej nie mam, ale chętnie panu pomogę.
Dziękujemy. Filip Jaślar.
Dziękuję.
Cała przyjemność po naszej stronie. Yy, no, to tak, to by było na tyle. Ósemkami śpiewam.
Tak, i to, ale czysto pan śpiewa. Brawo, bardzo ładnie, barwowo.
Mówiłem, nie, proszę nie, brna, nie brnąć.
Ładnie pan śpiewał, bardzo ładnie.
Elżbieta Malinowska, Roma Leszczyńska, Marcin Łukawski. Mówimy do usłyszenia. A ten czwórkami.
Nie, no ćwierć nuty nabił chłopak, tylko nie wiem po co dwa takty.
Bo lubi.
Bo umie.
Bo umie. Po dziewiątej Michał Noga się z Państwem spotka. My mówimy do usłyszenia.